Pod koniec osiemnastego wieku teren Bożkowa wraz z innymi włościami nabył wywodzący się ze Szwecji Franz von Magnis. Dla wsi nastąpił okres zmian. Nowy właściciel wybudował okazałą rezydencję, która poza siedzibą rodową spełniała także funkcję centrum administracyjnego rozległych dóbr Magnisów obejmujących znaczne rejony ziemi kłodzkiej. Pałac jest potężną, wielotraktową budowlą z wielką wieżą od strony północno-wschodniej oraz drugą, mniejszą od strony północno-zachodniej. Założenie posiada trzy kondygnacje i zbudowane jest na planie nieregularnym. Część pałacu zachowała jeszcze swoje barokowe cechy. Posiadłość szwedzkiego rodu Magnisów, która dotrwała do czasów współczesnych, wybudowana została w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku na ruinach spalonego pałacu. Pałac niegdyś otaczał przepiękny park z pływalnią, oranżerią, bażanciarnią i stawem, do którego wpuszczono złote rybki przed wizytą królowej Prus Luizy w roku tysiąc osiemsetnym. Szczególną sławą cieszyły się uprawiane w Bożkowie orchidee. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku, kiedy pożar strawił pałac von Magnisów, ich włości w samym Bożkowie liczyły tysiąc osiemset morgów. W miejsce starego pałacu w przeciągu sześciu lat wzniesiono jeszcze okazalszą budowlę. Już poprzednia siedziba Magnisów wzbudzała zachwyt i zainteresowanie wędrowców, natomiast nowa okazała się znacznie bardziej okazała i atrakcyjna. Barokowo-klasycystyczny wygląd nadał pałacowi Anton von Magnis, ale w budowli można doszukać się także cech neorenesansu. Wewnątrz, wśród niezliczonych komnat, nadal można zobaczyć nieograbione jeszcze zadziwiające wnętrza. Gościnne drewniane schody, nietypowe lampiony w kształcie lwów, drewniane płaskorzeźby, olbrzymie obrazy, sala lustrzana. W zadziwiająco dobrym stanie zachowała się kaplica kościelna, kominki oraz boazeria. Uwagę zwraca okazała wieża pałacu. Od wschodu zdobią ją dodatkowe ostrza i gwieździste kule blisko szczytu, na południowej ścianie bronią wejścia rzeźbione maszkary. Północna część, która nijak nie pasuje do pałacu, w rzeczywistości jest dobudówką, która służyła tutejszemu technikum, które przez kilkanaście lat gospodarzyło w zabytkowych wnętrzach.